Jestem już gotowy.
Gotowe też?
E, trenerze, witamy na pomeczowej konferencji. Proszę o ocenę tego spotkania. Pierwsza połowa naprawdę niezła.
Już kolejny raz w naszym wykonaniu, tylko e, nie wiem, jak e, już mamy sobie to tłumaczyć w szatni, że mecz trwa dziewięćdziesiąt minut, a nie tylko pierwszą połowę. E, zagraliśmy już e, w tej rundzie chyba z pięć albo sześć dobrych pierwszych połów, a, a w drugiej połowie zawsze jest to samo, także e, tutaj e, sam nie wiem, co powiedzieć, no po prostu przy tej stoi tylko i wyłącznie nasza wina. Ciężko w ogóle na to jakoś reagować tutaj z boku, jeżeli rozpoczyna się druga połowa, my przestajemy całkowicie, całkowicie biegać, po czym po trzydziestu minutach przypominamy sobie, że, że jednak trzeba biegać i zaczynamy gonić wynik, gdzie to już jest tak naprawdę blisko do tego, żeby powiedzieć, że jest po meczu. Także co tu więcej mówić, no jak się gra jedną połowę w meczu e, od początku sezonu, to się ma jeden punkt na koncie.
Po meczu zawodnicy widziałem, mieli tam rozmowę, ale mam nadzieję, że wszystko ok. Rozmowa z waszymi kibicami.
Nie wiem, no nie byłem, byłem zbyt zdenerwowany, żeby, żeby tam podejść. Zresztą nadal jestem i, i także no nie wiem dokładnie, widziałem, że tam jakaś rozmowa była, nawet nie wiem, co się odbywało, w jakim tonie, no ale też się chyba nie ma co dziwić, no. Każdy chce jakoś zareagować, chce, każdy chce tutaj, żeby Hutnik wygrywał, a, a robimy dużego smaka, dużego smaka w pierwszej połowie każdemu i nagle, e, nagle się kładziemy od początku drugiej połowy i dajemy sobie strzelać bramki, także no nie dziwię się, że ktoś tu jest sfrustrowany i, i rozgoryczony, bo to normalna rzecz i, i sam, sami musimy sobie odpowiedzieć, dokąd zmierzamy i, i o co w tym wszystkim nam chodzi.
Dziękuję bardzo. Powodzenia w
Dzięki. Do widzenia.